Cześć, cześć, witam się z Wami w sobotę, troszkę zdyszana, gdyż biegłam po schodach i działam sobie w domu. Jak to co sobotę, chyba w każdym domu, e, sprzątanie. Daniel zabrał małą na spacer, więc ona już tam zaśnie, bo już widziałam, że się pokładała. Mm, tak naprawdę jak ją wkładałam do wózka, więc na pewno zaśnie, więc super. Będzie mieć drzemkę na świeżym powietrzu. E, tak, a ja sprzątam, intensywnie sprzątam. Już jedno pranie rozwieszone. Drugie pranie zaraz będę wstawiać, tylko jeszcze muszę zobaczyć, czy muszę coś e, przeprać mydełkiem odplamiającym. E, tutaj mamy pewnie z dziećmi doskonale wiedzą, o czym mówię, gdyż jest mnóstwo plam, które nie schodzą tak normalnie w praniu. Trzeba troszeczkę je przygotować, więc muszę na to spojrzeć i później e, będę sprzątać tutaj, bo jest cała masa prania do odłożenia. No i generalnie posprzątać, troszeczkę odkurzyć i wiecie, jak to jest. E, I tak, i jeszcze będę musiała e, wrzucić film, gdyż jest gotowy. Potrzebuję tylko miniaturkę, opis i żeby wrzucić na YouTube. Chodźcie na kanał, oglądajcie, lajkujcie, komentujcie, będzie mi bardzo miło. A ja zabieram się za ogarnianie życia. I, i tak, i tak, jak będzie film, to będę się już cieszyć, bo męczy mnie to, że już tak długo filmu nie było. Nie było cztery tygodnie, więc to ogrom czasu. W tym tygodniu jednak nie miałam e, siły fizycznie i psychicznie zająć się tym. Ale już dzisiaj jest ok. Nie powiem, że jestem w szczytowej formie, ale jest ok, więc chciałabym to wykorzystać i dodać film, bo bardzo lubię, jak są filmy na kanale, bardzo lubię je dodawać. Wiem, że części z Was też się podobają, więc, więc tak, więc chcę, żeby były na kanale. I nie przedłużam już, idę sprzątać.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. Mm-hmm. Mm-hmm. It's just us two, me and you. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, oh, can't believe
Ciap, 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 ciap. A mama teraz jaki weźmie kolor? Orange, dobra? Mama na razie serduszko.
just feel so lucky.
One,
Oh, oh, still can't believe you love me.
two. O, jeszcze trochę purple. Ciap, ciap, ciap. Mhm. I teraz odciskamy do
Mm.
I hope it never ends. Us being more than friends.
Yay! Again.
Yeah.
I mocno przyciskamy te.
You know I'm here to stay every single day.
<laughs> Super! Uuu. Można wszystkie powyciągać. I uwaga, zobacz, mama robi. I pup, pup, pup.
So hold me tight through the night.
Boom! Who is it?
K.
Pig. Well done. Who's that? Look at that animal.
It's just us two.
Who is it?
Cow.
It's a cow. An owl.
Ow.
Well done. Who's that?
Pucky.
It's a monkey. Well done. Hey.
Oh, can't believe you love me.
Boo, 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 boo.
Fish.
Oh,
Fish. Well done. Who's that?
just feel so lucky.
Um.
Tup, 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 tup.
Oh,
It's a crab. Well done.
can't believe you love me.
This is crab, yeah.
Mm, mm, falling into your arms, dancing up in the stars. Nowhere I'd rather be than with you. Oh, oh, I can't.
Dzień dobry, witam się z Wami w niedzielę. Jest początek lipca, chyba dziewiąty. Ja właśnie się ogarnęłam, uczesałam, ubrałam, pomalowałam i zaraz uciekam na badanie krwi do szpitala. I pewnie Was to zdziwi, tak samo mnie to zdziwiło, że w niedzielę w szpitalu można y, jechać na badanie krwi. E, można, więc y, tak mi pani mówiła, więc super, bo też nie musiałam się z pracy zwalniać. Idealnie dla mnie. E, więc tak, jadę na badania krwi, mm, a ekipa sobie śpi. Już byłam, e, było tak bliziutko, żeby Emilia wstała, bo zobaczyła, że schodzę na dół, ale chyba zasnęła, bo jest cisza, więc od y, pół godziny jest tam cicho, więc zakładam, że dalej śpią. Więc super, wyśpią się, jest w końcu weekend, a ja jadę i pewnie jak wrócę, to już wstaną. Niestety wszystkie sklepy są pozamykane e, tak wcześnie. Jest ósma dla, dla referencji. Jest, jest ósma, więc e, nie jest jakoś mega wcześnie. No ale wszystkie sklepy w niedzielę otwierają się o dziesiątej, więc patrząc na to, że mam wolną rękę, to i tak tak z tego nie skorzystam, bo wszystkie sklepy są pozamykane. Więc jadę do szpitala, wracam i zaczynamy dzień. Naprawdę chciałabym nagrać daily vloga, nie weekly, po prostu daily, jak spędzamy niedzielę, jak się bawimy, co robimy, tak po prostu o. Właśnie wczoraj dodałam vloga na kanał. Lewa ręka, czyli będzie tutaj, <laughs> będzie tutaj odnośnik. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to serdecznie zapraszam. A ja tak, dopijam kawę i jadę. Jest niedziela, więc nie będzie korku, więc chociaż tyle.
I tak, zabieram Was ze sobą. Okej, ja już po. E, w miarę szybko się uwinęłam, bo niecałe dwadzieścia minut, więc bardzo spoko czas. E, tak, bardzo spoko czas. Właśnie Daniel mi napisał, że już wstali, że nie śpią, więc jadę do mojej ekipy. E, I jeszcze jedna rzecz. Zmienił się parking, zmienił się system płacenia. Nie wiem kiedy, bo tak naprawdę nie byłam w szpitalu od dwóch lat. Um, ale już nie trzeba mieć, wiecie, tych pieniążków na automaty na parkingach, tylko jest już system, w którym jest apka, można przez apkę płacić, można płacić telefonem, więc generalnie super. Brawo, rozwijamy się, bardzo się cieszę. E, I tak, i byłam w szpitalu, byłam w szpitalu, w którym rodziłam Emily, bo tutaj jest oddział ginekologiczny. E, I mam super wspomnienia z tego szpitala, mimo że, że byłam tutaj długo, że mimo, że tak naprawdę większość razy, w jakim byłam w tym szpitalu, to jest jakoś tam z przyczyn bardziej negatywnych niż pozytywnych. Ale wiecie, to, że urodziłam tutaj Emily, um, to, że ją tutaj pierwszy raz zobaczyłam i tak dalej, sprawia, że mam takie bardzo pozytywne odczucia a propos tego miejsca i, i tak mi się zawsze, dosłownie zawsze, jak mijam to miejsce, nawet jak idziemy do centrum, zawsze robi mi się tak ciepło na serduszku i, i tak. Też tak macie? Mamy, powiedzcie, czy macie dobre wspomnienia ze szpitalem, czy, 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 czy mimo wszystko jest trauma? Dajcie znać, bo ja mówię, ten oddział, tamten szpital, główny szpital, inna historia, ale ten właśnie tutaj, e, szpital matki i dziecka, kobiety i dziecka, e, no mam, mam bardzo dobre wspomnienia, więc hmm, dziwne pewnie dla niektórych, ale tak, przez to, że właśnie tutaj mała była, no to są takie jednak fajne momenty. Uciekam do mojej ekipy.
Nowhere I'd rather be than with you. Oh, oh, I can't believe you love me.
Yes. Where we going?
Way.
Up there?
Way.
That way chcesz jechać? Chcesz, żeby tata skręcił w lewo czy w prawo?
Way.
<laughs> Dawaj. Tam chciałaś jechać? O, to pech. Tata nie pojechał tam. My jedziemy na nasze cotygodniowe zakupy do Aldiego, a przy okazji do Home Bargainsa.
Three.
Daniel miał jechać sam, ale dziecko zdecydowało, że też jedzie. Więc plany się trochę zmieniły i my z Emilią jedziemy do Home Bargainsa. Obca- obczaić, co tam ciekawego. Ło, jaka śpiąca jesteś. A Daniel szybko ogarnie Aldi, więc myślę, że wyrobimy się tak samo w czasie. I to się...
No to się okaże.
No, <laughs> zobaczymy, nie, Niunia?
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light started our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy breeze.
Open. Chcesz, żebym otworzyła Ci farby? Okej, więc otworzymy farby najpierw. Let's hello.
Hello.
Hello everyone. Hello.
Hello.
Hello. I co tutaj nalewamy?
Two.
Tu mam położyć? Jak tu postawię, to nic nie będzie widać, wiesz? O, zobacz. Tylko twoją kitkę będzie widać. Postawimy na razie tu. Dobra. Super. To jaki kolor teraz byś chciała?
Hello. Um. Blue.
Blue. Ok. Shake, shake. Ok. Next one.
Yellow.
Yellow. Ok. Wow. Hey. Ooh, crazy. That's orange and green. Więc my jesteśmy w domu. Plany nam się troszeczkę zmieniły w stosunku do tego, co miałam na początku. Gdyż no miało być trochę inaczej. Dostałam o dwunastej trzydzieści telefon, że od pierwszej czterdzieści pięć powinnam się pojawić w szpitalu na kolejnych badaniach.
Tap, tap, tap. Please. Tap, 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 tap.
Tap, tap, ślicznie. E, tak więc uczyniłam. Po prostu ugotowałam, ugotowałam obiad dla mojej ekipy. Oni sobie zjedli, a ja później jak wróciłam. Um, I tak, no i ten szpital, no nie ukrywam, że troszeczkę mi pokrzyżował plany. Spodziewałam się innych wyników i spodziewałam się lepszych rezultatów. E, no tak nie było. E, więc musiałam wrócić do szpitala. E, na szczęście zrobię mi hand będziesz malować, a może jeszcze trochę pędzelkiem, co?
Hand, hand.
Hand od razu. No dobra.
Um, I tak, i tak trochę jestem niezadowolona z wyników, jakie dostałam, z informacji, jakie dostałam.
K
I ten dzień tak naprawdę się popsuł, się całkowicie popsuł. No i to jest znowu normalna rzecz. Um, niemniej jednak my z Emilią się świetnie bawimy, prawda?
S
This is red, yeah. Are you having fun?
Ten
Fun? Yeah? You having good time?
Ten
Yeah. Okej, więc my teraz się będziemy po prostu bawić. Um, pokazać, jakie masz rączki? O, ale brudne rączki! To teraz odciśnij na karteczce, co? Wow! Bawimy się dalej. Miłego oglądania. Pięknie. Ty to będziesz Picasso, prawda?
K.
Picasso, no.
Agents of the other, beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, oh, oh. Dreamy, breezy, we go.